Chciałbyś zarabiać pieniądze przez internet, ale nie masz wystarczająco dużo czasu? W takim razie pokażę Ci, jak można zacząć zarabiać nawet $1000 tygodniowo, bo dasz sobie radę bez żadnego doświadczenia, własnej strony internetowej, a co najważniejsze, bez wkładania w to własnych pieniędzy.
Na wykresie CHF JPY zaobserwowaliśmy byczą flagę, jednakże wybicie z formacji nastąpiło dołem, a nie górą, tak jak przypuszczaliśmy. Lecz tutaj zauważyliśmy byczą dywergencję na wskaźniku RSI, co sugerowało nam, że cena jednak może zmienić swój kierunek i kierować się ku górze. Dodatkowo cena nie miała siły przebić się przez wsparcie oraz przebiła się przez linię sygnałową MA9. Na tej podstawie otworzyliśmy pozycję długą.
Back and forth, back and forth with the bullshit. I know I said it before.
Tak jak widzimy, cena poruszała się zgodnie z założonym przez nas kierunkiem i osiągnęliśmy profit na poziomie 100 pipsów.